Hodowla owiec przy areale niższym niż 40 hektarów jest nisko opłacalna, ale wkrótce przejmę gospodarstwo mojego teścia i wtedy będę mógł rozwinąć hodowlę na większą skalę.
Co? Coś ty powiedziała?
No to nie ja, Zenuś, to Pawełek.
Pawełek? Ja ci pokażę twojego Pawełka. Ja mu dam! Po moim trupie! Na państwo przepiszę, a jemu nie dam. Na ugór puszczę, a nie dam.
Ale przecież sam obiecałeś!
On się moją ziemią nie będzie rządził. Jak zechce, to sam dam, a nie tak, żeby po gazetach. Zresztą dopóki dzieci nie ma, nie przepiszę.
Ale sam mówiłeś!
Mówiłem, mówiłem. Zrozum, kobieto. Ja ziemię przepiszę, oni się rozwiodą i co potem? A jak będą dzieci, to całkiem co innego. Pawełek. On mi od razu nie pasował. Ja byłem zawsze za Kolasą.